Moją pasją jest muzyka i ja od 8 lat gram na klarnecie. I dostałam stypendium artystyczne i przeznaczyłam je na Kupcy Mistrzowskie, które odbyło się w wakacje.
To nagroda za szczególne wyniki w nauce i osiągnięcia. Mowa o stypendium, które otrzyma ponad 1000 uczniów i studentów z Małopolski. Pieniądze pochodzą z Regionalnego Programu Stypendialnego, którego łączna pula wynosi ponad 6 milionów złotych.
Dzisiaj łączyliśmy się z uczniami, studentami, aby ich chociaż w trybie online zobaczyć, poznać. 12 najzdolniejszych uczniów dzieliło się swoimi osiągnięciami i też mówiło na temat tego, jak ten sukces osiągnąć, w jakich dziedzinach się realizują.
Łącznie wpłynęło ponad 2000 wniosków o stypendium.
Inwestycja w młodych Małopolan to jest najlepsza inwestycja, którą może samorząd województwa zrobić. Ja przypomnę, że przecież tych stypendystów było ponad 1000. Stypendia są w zakresie od 3,5 tysiąca do 7200 najwyższe, bo to z różnych programów różnie było, ja nie będę tego tutaj rozwijał, ale warto, naprawdę warto.
Dodajmy, że stypendia przyznawane są na okres 10 lub 12 miesięcy.